Cześć wszystkim, witam serdecznie na moim kanale World of Tanks i omówimy sobie i zaprezentuję, tak jak powiedziałem, drugi pojazd. Dzisiaj z Zimnej Wojny, również jest to flanka zachodnia, tym razem czołg średni. Jest to nagroda oczywiście za ukończenie sezonu. Stalowe Bestie sezonu numer 12, czołg średni z flanki zachodniej, druga era, Leopard 1A1. Tak jak powiedziałem na poprzednim materiale, że to będzie perełka i jest perełka. Dowódca klanu Tatiny, którego pozdrawiam serdecznie, jest nim zachwycony. Myślę, że ja nim również będę. Także zobaczmy. Penetracja jest naprawdę kosmos, 449 na podstawie. Na pociskach premium mamy 505, alfa 460 na strzał. Na burzakach mamy penetrację 250 i uszkodzenia 570. Wytrzymałość mamy 2,5 tysiąca punktów wytrzymałości, maksymalna prędkość 65 km na godzinę, także dużo wolniej jak Mobat. Zasięg widzenia 515 metrów i maskowanie w bezruchu 373 metry. Wariant A1 Leoparda 1 miał zdejmowane ekrany boczne, stabilizację działa, osłonę termoizolacyjną i własne wyposażenie przeprawowe. Pancerza oczywiście nie ma, aczkolwiek grając m.in. w Plutonie z Kinculem, którego również pozdrawiam, o dziwo się odbijałem od Leoparda. Nie wiem jak, mimo że pojazd pancerza nie posiada, to się od niego odbijałem, także ciężka sprawa w ogóle. A pojazd papierowy. I szczegółowe statystyki koni mechanicznych. Zobaczcie, jaka jest przepaść. 830 koni, maksymalna prędkość 65 km na godzinę. Do tyłu mamy 26,60, stosunek masy do mocy mamy 20 koni na tonę, <laughs> także Mobat to jest kosmos. Szansa na pożar 10%, prędkość obrotu wieży 36 stopni na sekundę, celność przy obrocie dobra 0,81. Mamy maksymalne podnoszenie 20 stopni, czyli elewacja i depresja, opuszczanie działa minus 9 stopni. Wytrzymałość, tak jak mówiłem, 2,5 tysiąca HP, prędkość obrotu kadłuba 48 stopni na sekundę, opory gruntu w miarę ok, czas przeładowania bez załogi i bez wyposażenia to jest 7,7 sekundy, szybkostrzelność 7,79 na strzał, celność dobra 0,32, czas celowania bardzo dobry 1,7 sekundy.
Zasięg widzenia na razie mamy 515 metrów i radyjko 650 metrów. I tak, penetracja 449, alfa 460 i to są chyba pociski podkalibrowe, które latają z prędkością 1455 metrów. To na pewno będą APCR-y. Drugie pociski mamy też takie same, czyli to pewno też będą podkalibrowe, patrząc na prędkość. Czyli APCR-y, które latają z prędkością 1478 metrów na sekundę i mamy alfę 505. Uszkodzenie 460 na strzał i hesze, czyli pociski odłamkowo burzące. Penetracja 250. I mamy promień wybuchu, czyli promień rażenia odłamkami 1,91 metra i latają z prędkością 737 metrów na sekundę. Także APCR-y, tak mi się wydaje, te pociski, czyli podkalibrowe, szybkie 1455 i pociski premium 1478. Także penetracja jest wyśmienita, 449, 505, najlepsza z tych wszystkich pojazdów premium, które posiadam w garażu. Alfa 460. I żeby pokazać, że wentylacja nie tylko daje do przeładunku, także zamontujemy najpierw w pierwszej kolejności wentylację. I już mamy zasięg widzenia zwiększony o 16 metrów. Tak? Tak jest. I prędkość obrotu wieży była 36, a mamy 36,77, także jest lepiej. Radyjko z 650 na 663, także również jest lepiej. I zobaczcie, już czas przeładowania nie 7,7, a 7,5, także wprawdzie tylko 0,2 sekundy, ale celność również uległa poprawie, bo było 0,32, mamy 0,31 i czas celowania był 1,7 i mamy 1,66. Czyli sama wentylacja do wszystkiego daje z wyjątkiem prędkości obrotu kadłuba. W stosunku masy do mocy również oczywiście. Też nie, a do pozostałych zawsze po troszeczku coś, a w połączeniu ze wszystkim to naprawdę będzie spoko. Także montujemy pozostałe wyposażenie, czyli dosyłacz, jak i również myślę, że optykę. W końcu tymi dwoma pojazdami pojeżdżę. Sprzęt eksploatacyjny oczywiście duży zestaw, mała apteczka na pewno i blacharka również duża.
Pociski burzaków to nie wiem, czy to jest sens dawać. Dwa, może to i tak do tych lightów to ciężko jest je trafić, ale niech będą dwa. Pociski premium myślę, że też dużo nie trzeba, ale są szybkie. Damy sobie 15, niech będzie, cyk. Można go pomalować? Można, ale nie będę. Chociaż ten kamuflaż jest zajebisty, ale 3000 golda także niestety nie mam, także sobie pomalujemy go na 7 dni. Na lato damy sobie salamandrę. Pustynia. Miasto. Emblematy będę mógł dać na stałe, to dobrze, to jest prawa strona. Lewa strona, czyli damy polską flagę na stałe i tutaj co będzie? O, to wiem co damy. Tak jak na taranie. O, <laughs> gada, tak jest. No i git. Myślę, że będzie zacnie. Pięknie, ładnie widać. I zobaczmy teraz, co tu się nam pozmieniało. Zasięg widzenia mamy 578 metrów, w sumie maskowanie 359. Radyjko mamy na 663,98, prędkość obrotu wieży 36,77, także też wszystko do góry. Czas przeładowania mamy 6,7 sekundy. Było 7,70, to w bitwie będzie 6,8. Na relacjach pewnie oczywiście będzie mniej. Czas celowania był 1,7, mamy 1,66 i celność była 0,32, mamy 0,31. Ze stabilizatorem również to by celność by była pewnie 0,25, podejrzewam. Tak to wygląda?
Zasięg pocisku 2,5 tysiąca metrów. Także działko mamy 105, 105 mm, penetracja 449, 505 na pociskach z większą penetracją mamy na podstawie i na pociskach premium, tak myślę, podkalibrowe, czyli APCR, które latają z prędkością 1455 metrów i 1478 metrów. Także tak to się prezentuje. Myślę, że... Aha, poczekajcie, poczekajcie, to ja źle powiedziałem, bo jeszcze nie dałem załogi, a to się na wszystko poprawi, a do momentu, no właśnie. I teraz warto by zobaczyć. <laughs> Zasięg widzenia 644 metry, maskowanie 359. I teraz sobie zobaczmy moduły wieża 3832, radyjko 691 i czas przeładowania z 7,7 mamy 5,86. Także bardzo ładnie, będzie 5,9 sekundy, poniżej 6 sekund. Celność mamy 0,27. Pięknie i czas celowania 1,6. Także tak to wygląda. Opory gruntu również nam uległy poprawie. Także tak to wygląda z wyposażeniem i dowódcą. Także pięknie. Będziemy mieli przeładunku 5,9, czyli na racjach pewnie będzie 5,6. Możemy założyć, jeśli mogę, na chwilę, żeby sobie podejrzeć. Dobra, zapłacę. 5,6 będzie przeładunek. 5,6. Czas celowania 1,5, 0,25, 5,6 sekundy będzie. No. Także tak się prezentuje. 5,86 czas przeładowania, celność 0,27, czas celowania 1,6 dziesiątych sekundy, także takie najważniejsze parametry. Myślę, że maszynka będzie zacna. Dowódcy klanu Tatinkowi, pozdrawiam cię serdecznie. Podeszła ta maszynka i myślę, że również mnie podejdzie. Także tak się prezentuje. Czołg z flanki zachodniej, druga era, czołg średni, nagroda za ukończenie sezonu, główna nagroda za ukończenie sezonu 12, Stalowe Bestie, druga era, czołg średni, flanka zachodnia, Leopard 1A1.
Także dzięki wszystkim ślicznie za oglądanie, no i zachęcam serdecznie i bardzo proszę o zostawienie łapeczki do góry. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subskrypcji kanału, jak i również zapraszam nowe osoby do dołączenia na mojego Discorda. Link będzie w opisie. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wszystkim ślicznie za oglądanie. Życzę wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Cześć!